Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Covers, ze mną jest BT.
Weapons here.
Cześć! Ja też witam bardzo moich widzów, bo ja też tutaj nagrywam, nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy będą lagi, czy jak mnie będzie słychać, ale mam nadzieję, że będzie git.
I got the assault rifle.
No jest to mapa de_dust 2 przetrwanie.
Tak.
No i tutaj widać jest trochę
Gramy na przetrwanie, tak.
Adrenaline shot here.
niedopracowane, bo niebo jest czarne i niektóre teksturki nie zawsze wgrane, ale jest fajna zabawa, wiecie, przypomina to dawnego CS-a.
No.
Także jesteś gotowy? Masz wszystkie rzeczy potrzebne?
I ja mam wszystkie rzeczy, ja możesz już tu klikać w to auto. Tu jest autko. Ale czekaj, czekaj, nie, dobra, w
Jeszcze.
Pills here.
sumie mam wszystko, no. Dobra, to ja klikam to.
First aid kit here.
Okej.
Będzie jadaka niezła.
Oh shit, this ain't gonna be good.
Pills here.
Stoimy tutaj i tu naparzamy, czy chodzimy w ogóle gdzieś?
No to wiesz co, możemy chodzić, zobaczmy sobie, zresztą pokażmy.
O kurwa, idzie.
Lepiej się trzymać razem, chodź. Ej, ja mam troszkę lag.
No nie, no już Charger, tak? Czy...
Tak, to jest Charger.
Epic, epic!
Dobra, chodź.
Pięknie, dopiero się zaczęła gra, już jestem przyglebiony, nie?
Reloading.
Reloading!
O, troszkę ich tu jest. Dobra, BT,
Czekaj, ja zlecę sobie z kijem.
wezmę karnister, rzucę.
Jebie! Czekaj, ja wezmę z drugiej strony, bo oni mogą z drugiej strony też podbiec.
First aid kit here.
W ogóle to ja słyszę Chargera. O, fuck this shit!
Właśnie go zabiłem.
Boom.
Czemu wy się stamtąd nie ruszacie? Ja chciałem pokazać. Ty się tylko nie ruszasz.
Znaczy, no ja zostałem. Dobra, druga horda leci, Jezu. Szarża, o mama.
O nie, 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 tu jest ten koks taki.
O! Miałem przez chwilę tło, miałem przez chwilę niebo, ale tak mi się przynajmniej wydawało chyba, nie wiem.
Mam tutaj coś?
Fajnie, że rzucałbym jakimiś kamieniami z kurwol jebany.
Mam tu koks. Ej, mam niebo, mam niebo.
Też mam niebo teraz. No thank you!
Żal.
Dziwko!
Ej, już nie mam nieba.
Też nie.
<laughs> Się pojawia i znika.
To jest coś z gry chyba. Nie wiem. No spierdalać, kurwa. No jasne, dwóch tank i kurwa charger, no bez jaj. Już ginę.
Nie łazisz po mapce. Co wy leżycie, to mów.
No ja już ginę, no i lol. Fajnie, 59, o znowu mi niebo znikło i znowu mam.
We don't have time for this. Get up!
Dobra, dzięki, dzięki.
<laughs> Żal. No spoko.
Thanks, man. Man, this right here. Fire in the hole!
No jasne, Hunter i Charger na mnie wskoczyli. Ale przylamiłem teraz.
Czekaj, muszę go rozwalić. Zabiłem go. Co, ich jest więcej niż jeden?
Mhm. Dobra, ja ginę.
O lol, ale zlamiliśmy to.
Ja już zginąłem, pozdro. Dobra, skończyliśmy.
<laughs> Koniec.
Ej, Covers, możesz pauzę teraz zrobić na chwilę?
Nie, nie pauzujemy. Wiesz co, zagrajmy jeszcze jedną rundkę.
No dobra.
To będzie krótki odcinek.
Ocenimy tą mapkę, no.
Yeah, you are gonna kill some
Taki pokazowy.
Taking the shotgun.
zombies with me.
O, maczetkę sobie wziąłem.
Got a machete.
Shotgun chujowy. Bierzmy tamto.
Ja wezmę sobie to, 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 to.
Brawo.
They're coming.
Ja bym się stąd nie ruszał, tu mamy apteczki, wszystko, także... Nie wiem, jak chcecie.
Oni stamtąd tutaj.
Patrz, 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 co się dzieje, patrz.
To jest epic, a to jest epic.
Woo!
Yeah.
<laughs>
Epic.
Przez przypadek to wywaliłem.
Everybody grab a weapon.
Wiecie co, to tak zrobimy.
Czekaj, ja się idę tutaj. Idę na A, idę na A, zobaczymy, co się na A dzieje.
Broń wzięła. Uwaga, boomer!
Nie wiem, mnie tu w ogóle nie ma, jestem na A.
Aha.
Już jestem z powrotem. Kurwa, co ja wziąłem? Myślałem, że beczkę wezmę, a tam chuj, gówno.
Ej, chodź przejdziemy na ten.
Czekaj, bo pakuję do tego.
Na B.
Do chargera. O fuck, trafił mnie jebany. Teraz nie!
Co nie? Boomer.
Nie, bo mama do mnie gadała, wieża. Ja aktualnie nagrywam. A ona nie wie o tym. O, bitches, patrz. Kurwa, tam kogoś napierdalają. W ogóle.
Ale fajnie to zrobili.
Czekaj sekundę, bo mi woła, że pizza. Czekaj sekundkę. Nie, powinieneś mnie wyratować.
Okej.
Uratuj mnie, ja tu stoję, jakby co.
No okej.
Reloading.
Idziemy ratować BT'ego.
How'd you do that?
Okej, już jestem. Przeżyłem chyba jakoś, nie?
No okej, no przeżyłeś.
Ja zrobię sobie cięcie najwyżej u mnie.
Lol, ale mnie zlagowało.
I będzie troszeczkę krótsze, albo nie wiem, zobaczymy. O, żyjemy troszeczkę dłużej.
O, nasz rekord.
Pobiliśmy rekord.
Byłeś rekord drużynowy, wow!
Brawo. O kurwa, Hunter! Hunter!
Zabiłem go.
Zakuta.
Ja sobie pójdę...
Ej, chodź, idziemy na B, przejdziemy na B.
Ale ja idę dołem. A wiesz dlaczego idę dołem? Bo tu są apteczki. Ja użyję apteczki.
Dobra, ja też idę tam.
Czekaj, użyję sobie apteczki.
Ej, ten Jockey. Jockey! No, epicko skoczył na mnie, BT.
Kurwa, nie umiem tam szybko czekać. Czekaj, gdzie ja w ogóle mam apteczkę? O, tu jest apteczka. Okej. Peter chyba tu jedno, nie? Zajebałem się.
No, no, no. Dobra, to chodź na B.
Kurwa, mogłem pipe bomba wziąć.
O, shit, nie mam ammo.
Dobra.
Gdzieś tu musi być ten.
No na dole było ammo.
Tutaj gdzieś powinien... Tam jest. Tutaj jakbyśmy stali cały czas, to nie byłoby źle.
Dźgnąłem się, dźgnąłem się. I no i potrzebuję mobki pozabijać troszeczkę. O, tu też są. Gdzie jest Jackie? O, Spitter, siema.
Dobra, stary, zostajemy tutaj.
O! Jebnął mnie, patrz! Uwaga, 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 ginę. Chciałem go z miecza pojechać, nie dałem rady.
Sorry? Strzeliłem się.
No nie, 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 do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Nie ciągnij mnie tu, koleś.
Pomogłem ci. Dobra, chodźcie, chodźcie tutaj na ten stopień. I musielibyśmy jakoś wejść na górę.
Zdobyliśmy brązowy medal.
What the fuck? Ej, mam pomysł. Wchodzimy tutaj.
Ja się tam zbuguję gdzieś, czekaj. Tak, gdzie mnie nie będą mogli szarpnąć.
What the fuck? Kono mnie. Ej, pomóż.
Widzę właśnie, no nie umiałem go zrobić. Kurwa, jeszcze boomer, no i kogo mi tu jeszcze brakuje? Stanąłem w kącie.
O suka.
Czekam, aż na mnie będą lecieć, a ja po prostu będę napierdalał ich z tego miecza.
Ej, pomożesz?
Gdzieś ty jest?
No, epicko. Na nią skoczył jockey i mi nie pomaga wstać.
A mnie patrz, to ciągnie, no bez jaj. Ja się nie dziwiłem się.
<laughs> O lol.
Ja się dziwiłem, coś dziwnego się działo, nie? Pakuj we mnie, pakuj mi we mnie strzelaj cały czas, strzelaj we mnie, o dzięki.
Dobra, dawaj. Szybko, pomóż.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj do nich.
Szybko. No, strzelam cały czas. Musisz mi pomóc.
Kurwa, czekaj, bo ta...
Nie! Celownik.
No fuck, też upadłem. No nie dałem rady, no nie było opcji. Wiesz co, ja będę musiał kończyć chyba ten odcinek. To będzie taki króciutki odcinek z tego powodu, że wiesz, jak pizza do mnie przyszła, no i musiałbym ją zjeść. No.
Dobra.
Tak więc co, kończymy ten odcinek.
No, jak wam się podobało, no to wiadomo.
No jak będzie się podobało widzom to, no to po prostu zrobimy więcej takich odcinków z różnych mapek, mogą nam posyłać jakieś mapki, nie? A w ogóle, o, chodź robimy fajerwerki, patrz, patrz.
No.
My name is Bitoslaw and welcome to Jackass!
Nie dałem rady.
Ej, gitarę mam w ręce, patrz.
A no rzeczywiście, bo tu teraz gitara była. Czekaj, ja też wezmę. Chodźcie, ponaparzamy gitarami, chodź.
Excuse.
Czekaj, ponaparzamy ich jeszcze gitarami i spadamy.
Dobra. Ej, co za <laughs> A, dobra.
No, chodź, ich ponaparzamy gitarami i idziemy. Tu są, tu są. No z B pójdą, chodź. Na B są, zobacz, patrz. Jeb go gitarą. Grałbym na gitarze, gdybym umiał, ale go pierdolnę i będzie miał.
Nie, to było, gdybym miał gitarę, to bym na niej grał.
Aha.
Ho.
I jaki mis.
Hunter! Ale jump nieudany, a jednak udany. Dobra, kończymy ten odcinek. Trzymajcie się, cześć.
No, na razie.